Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Far Cry 6. Rozpoczynamy tutaj kolejną przygodę rosnąć w siłę, w ten sposób. Porozmawiaj z Philipsem, okej, gdzie ten Philips w ogóle się znajduje? Mamy tutaj gwiazdeczkę, do której w tym momencie zmierzamy.
Chorizo, you're so cute. You know that? So we're good friends now, see? No hard feelings?
Załatw mi amunicję, bohaterko.
Screwing you up is the past.
Mnóstwo amunicji.
We got to look to the future.
Mam
And I see the military truck in your future.
wielkie plany, bohaterko. Wielkie plany.
With special ammo, special weapons, and a special sauce.
Musisz ukraść wojskową ciężarówkę z amunicją i przywieźć ją do mnie.
I'm feeling wants it real bad. I like to plan ahead. And I got big plans to bump up the Montero firepower, see? First step is that truck.
Okej.
They're loading it up at Ocaso Marina.
Skoro mamy tutaj plany, to oczywiście sobie przyjmujemy to zlecenie.
Bring the truck back to me in one piece, Hero. I got big plans, buddy. Suerte. Bring it back and we'll talk.
Rosnąć w siłę. Okej, mamy tutaj, jak widać na naszej mapie, wyznaczony punkt, do którego będziemy zmierzać. Ukradnij dla Philipsa ciężarówkę z amunicją. Ciężarówka jest przy przystani Ocaso, kurde. Dobra, szukamy jakiegoś pojazdu, który by tutaj nam mógł się przysłużyć. My często, nie, przy tej przystani jeszcze nie byliśmy. Byliśmy tutaj, gdzie ten diamencik jest, ale jeszcze tutaj, gdzie teraz zmierzamy, to nie byliśmy. I po złości żadnego pojazdu tutaj nie ma, ale chyba zbliżamy się do głównej drogi, co też może mieć wpływ na to, że jakiś pojazd za chwilę, no właśnie, jakiś pojazd my widzimy, że odjeżdża w tym momencie. Jest kolejny. No, trafiliśmy go. Może niepotrzebnie. Okej. Wsiadamy do pojazdu, nie przejmujemy się tym, co tam się dzieje. Tylko po prostu jedziemy przed siebie.
Wow, z piskiem opon. Dobra, myślę, że tu byłaby krótsza droga. No nie będzie łatwo tam przejechać, ale przejdziemy. No shit. Teren odgrodzony murem. Wygląda, jakby to było lotnisko.
Back to back music.
Do celu 400 metrów.
Radio Verda.
Wyłączymy sobie tą muzykę. Jedziemy przez tereny no dosyć podmokłe. Ruszamy też się tak zwaną niebieską ścieżką, która...
Philly, I'm at the marina.
Now, whatever happens, just don't bounce the sweet baby.
What?
The truck, don't damage it. Drive like there's a big bouncy baby Philly in the back.
Bouncing baby Philly. Got it.
You're gonna make baby Philly cry. Just bring that truck back in one piece, okay, hero?
Okej, bohaterka bohaterką. Jeden z przeciwników zlikwidowany. Drugi też leży.
Officer.
Oficer zlikwidowany. Ktoś nam zauważy, nie ma bata. Okej, zagrożenie póki co na razie minęło. Przeładujemy się. Jesteśmy zbyt daleko, by precyzyjnie zlikwidować cel. Ktoś mnie gdzieś tutaj widzi, ale ja go nie widzę.
Okej, niektórzy są naprawdę bardzo daleko, ale tu mamy snajpera. Jeśli on nas przyuważy... A, spadł po prostu. Czyli co, teren mamy oczyszczony, tak? No tak sobie troszkę ułatwiliśmy robotę. Na walkę na dużą odległość. Dobiłem niezłą rozpierduchę, tylko z tego względu, że pomyliły mi się przyciski. No i tak bywa, o kurde. To by się spodziewał. Dobra, mamy ciężarówkę.
Hola, Philly. One very stolen truck is on the way.
Perfect. Okay, send it straight into my loving arms. But don't let nobody follow you, huh? Be like a cat in the night. A smooth, sleek, sexy cat. Meow.
I'm more of a dog person.
So is Chorizo. But he forgets sometimes.
Niedobrze. Mieliśmy tutaj jeden cel, którego nie dostrzegliśmy. On tutaj nas zaatakował. Ale w końcu znaleźliśmy drogę ucieczki z tego miejsca. Nie wiem, na jak długo mocy starczy tej ciężarówce. Być może będziemy musieli ją tutaj jeszcze naprawić w międzyczasie. Zróbmy to od razu.
Que vola?
No witaj.
Carlos don't like you. Better watch out. Huh?
Okej, ciężarówka naprawiona. No tutaj jeśli chodzi o naprawę tej ciężarówki, no to w ogóle naprawę pojazdów, no to tutaj jest to zrobione naprawdę na bardzo dużą łatwiznę.
Now to get this bad boy back to Philly.
Hey, Clara. Know of any reason the military would take over a weather station?
You're in the West, right? I've been wondering about that place myself. See if you can find a computer. It must be logging whatever they're up to.
Sure. I'll take a look around.
Okej, musimy zobaczyć, gdzie musimy tutaj jechać. Najszybciej będzie jechać jednak prosto. Tylko jedziemy taką ścieżką, gdzie będziemy mieli problem zapewne podjechać. Mimo wszystko spróbujemy. Kurde, wyłącz to radio. Muszę chyba się pozbyć tego radia na stałe. Bo jednak tutaj, no, przeszkadza. Dobra. Ciężarówka dostarczona.
Circula, circula. The hero returns.
Yeah, and the hero needs rum.
Pinga.
What's happening here?
Philly magic, babe.
Mierda, I almost died for packing foam?
No, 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 no. White gold. Hard to get. Burns like a motherfucker. Everything got another purpose, hero. You and you.
Wszystko dla tych białych pianek? Ciekawe. Dobra, rosnąć w siłę. Operacja została w tym momencie zakończona, więc i my kończymy ten odcinek, wskakując oczywiście na czwartą pozycję. Więc póki co ja się z wami żegnam. No i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.